Mizuki pójdzie na standard banner. Witam, jestem Gold, a to jest skrót streamu do wersji 5.4 w Genshin Impact. Jak wiecie bądź nie, banery wyglądają tak, że na pierwszej połowie jest Mizuki z Sigewinne, gdzie warto zaznaczyć, że Mizuki pójdzie po tej wersji na standard banner, czyli od wersji 5.5, a z kolei na drugiej połowie wersji mamy Wriothesleya z Furiną i jestem zawiedziony, bo bardzo chciałem broń Mizuki, a nie wiem, czy chcę ryzykować dostanie broni Sigewinne. Niemniej, żeby dostać Primogemy na bronie czy inne postacie, trzeba oczywiście robić eventy i głównym eventem tej wersji będzie Mikawa Festival w Inazumie, gdzie poza standardowymi nagrodami otrzymamy Dzidę, no i event będzie polegał na kilku trybach, jak to główny event. Będziemy biegać liskiem, grać w tenisa i rozwiązywać łamigłówki. Następny event to event, gdzie będziemy spotykać postacie z Genshina, taki wiecie, spotkanie po latach. Będzie oczywiście też event z bitką, co ciekawe, będzie tam można bić się w koopie. Koopowy event będzie również taki, że będziemy łowić rybki, no i będzie jeszcze event filmowy z Xavierem. A na koniec będzie oczywiście Leyline Overflow, no i wiadomo, tam jeszcze nowe karty, usprawnienie gry oraz że żeby zrobić stare questa, nie trzeba od następnej aktualizacji używać kluczyków. Kody macie w komentarzu i dajcie znać, czy będziecie na coś wishować.